Cześć, nazywam się Ania Paluch, jestem psychologiem i psychodietetykiem. Zapraszam na kolejny odcinek mojego podcastu. O czym? O tym, jak żyć dobrze i zdrowo w zgodzie ze sobą. Zapraszam. Nie potrafię wytrzymać. Nigdy nie schudnę. Jestem beznadziejna. Inni wytrzymują, tylko ja nie. Nie potrafię się powstrzymać. Zacznę znów od poniedziałku. Wszyscy wyglądają lepiej. Nie mam żadnych efektów. Znasz je, prawda? To te przekonania sprawiają, że odpuszczamy. Nie mamy siły, skoro wierzymy tym pojawiającym się w naszym umyśle i wciąż powtarzającym się komunikatom. To przez te przekonania odpuszczasz po pierwszym potknięciu, które dla ciebie oznacza już porażkę. Potknięcie to nie porażka. To najważniejsze przekonanie, nad którym warto pracować. Tak naprawdę bardzo często nie samo odpuszczenie zasad związanych z redukcją jest odbierane jako problem, ale pojawiające się później dojmujące poczucie winy. W obliczu tej emocji odpuszczamy, płyniemy dalej, sięgając po kolejne produkty i generując jeszcze bardziej nieprzyjemne emocje. Właśnie w ten sposób duże restrykcje prowadzą do przejadania się. Jednym z najbardziej błędnych, ale też niezwykle obezwładniających i obniżających motywację czy poczucie własnej skuteczności przekonań jest to, które dotyczy obwiniania się za niepowodzenie w odchudzaniu czy w zmianie stylu życia. Po pierwsze, potknięcia traktujemy jako porażkę, co sprawia, że szybko rezygnujemy czy ulegamy właśnie przejadaniu się po okresowych restrykcjach. Skoro raz sięgnęłam po niedozwolony produkt, no to już wszystko przepadło, mogę sobie odpuścić. Wyrzucamy sobie, że jesteśmy beznadziejne, skoro inne osoby chudną albo osiągają lepsze efekty niż ja. I obwiniamy się też o to, że przez swoją nadwagę czy otyłość nasze życie nie jest tak satysfakcjonujące, jak chcielibyśmy, żeby było. To nie twoja wina. Przyczyn potknięć czy zaniechania odchudzania jest naprawdę wiele. Mają znaczenie czynniki genetyczne, środowiskowe, kulturowe. Po pierwsze, potknięcie, błąd to nie to samo co porażka. Przewrócenie się podczas maratonu nas nie dyskwalifikuje automatycznie. Od ciebie zależy, czy wstaniesz, otrzepiesz kurz i pobiegniesz dalej. Może dobiegniesz na metę trochę później, ale osiągniesz swój cel.
A może to zdarzenie doda Ci takiej energii, że osiągniesz cel w takim czasie, jakby potknięcia w ogóle nie było. To my decydujemy, co zrobimy z tym, co nam się przytrafia. Obwinianie się i zaniechanie działania nie prowadzi do niczego. Po co to robić? Fakt. Czasem takie potknięcie jest też dla nas wymówką, żeby odpuścić. Wtedy musimy zweryfikować, jaki jest nasz cel i jak bardzo nam na nim zależy. Może podjęte działania były zbyt trudne i dlatego tak ci ciężko. A może potrzebujesz jakiegoś elementu nowości i ciekawości, postawienia przed sobą drobnego wyzwania? Pod tym względem bardzo lubię te miesięczne wyzwania z drobnymi nawykami do wprowadzenia. Mogą nam pomóc właśnie w takich chwilach zwątpienia. Po drugie, nie jesteśmy dokładnym odzwierciedleniem drugiego człowieka, by móc się w ten sposób porównywać. Nie żyjemy w takich samych inkubatorach z zapewnionymi dokładnie takimi samymi warunkami. Różnimy się między sobą i to bardzo. Badania pokazały, że osoby, które odchudzały się dokładnie w takich samych warunkach, jeżeli chodzi o ilość dostarczonych kilokalorii czy aktywności fizycznej, a więc przy takim samym ujemnym bilansie energetycznym, nie chudły tak samo. Wahania w zrzucanych kilogramach były naprawdę duże. To najbardziej nam pokazuje, jakie są różnice, które występują pomiędzy nami. Pozbawione sensu są porównania z fit inspiracjami na Instagramie, czy nawet z koleżanką w pracy, nawet jeżeli jesteście na tej samej diecie. Wpływ będą miały wasze geny, historię wcześniejszego odchudzania, stopień aktywności przed wprowadzeniem zmiany, czy ilość i jakość bakterii jelitowych. Tak, mikrobiom może być różny, który jest, który jest oczywiście różny dla różnych osób, może mieć znaczenie podczas odchudzania. Oczywiście to nie zwalnia odpowiedzialności za nasze zdrowie. Wręcz przeciwnie, pokazuje, że możemy się zmieniać w swoim tempie. To jednak pozwala na pozbycie się poczucia winy, że tylko ja nie potrafię. To nie z tobą jest problem, ale może z metodami, które stosujesz. Trzecia rzecz. Jakość twojego życia nie zależy od twojego rozmiaru czy wyglądu, ale od twojego nastawienia do wagi czy wyglądu. Właśnie te, z tego powodu okazuje się, że wiele osób po spektakularnej nawet metamorfozie wcale nie czuje się bardziej szczęśliwymi. Zmiany, o których mówią inni, nie zachodzą, bo zmienił się ich wygląd, ale zmiana stylu życia, zdrowsza dieta, regularna aktywność sprawiają po prostu, że czujemy się lepiej i mamy więcej energii do działania. Nasze nastawienie się zmienia. Tyle, że taki efekt można uzyskać bez restrykcyjnej diety, wprowadzając zdrowe nawyki po prostu. W tym przypadku bardziej potrzebujemy poczucia odpowiedzialności za swoje zdrowie i samopoczucie, niż poczucia winy, że wszystkiemu jest winny wygląd.
Przekonania rodzą się z myślenia i odczuwania emocji na dany temat. Próbując utwierdzić się w tych przekonaniach, bo nasz umysł nie lubi czuć dysonansu, więc szukamy dowodów i robimy wszystko, by potwierdzić założoną, choć błędną tezę. Nasz umysł często automatycznie wyszukuje lub tak zniekształca rzeczywistość, by nam w tym pomóc. Błędne koło negatywnych, często automatycznych myśli pojawia się. Czasem wystarczy głębsza refleksja, obiektywne skonfrontowanie się z wiedzą czy obserwacjami na temat funkcjonowania Twojego ciała. Indywidualne podejście. Dlatego zastanów się, czy Twoje przekonania na temat odchudzania ciała, wyglądu, te, które wymieniłam wcześniej, albo właśnie te Twoje, które często przychodzą Ci do głowy w chwilach zwątpienia, czy w momentach, kiedy pojawia się małe potknięcie. Zastanów się, czy te przekonania są prawdziwe. Jesteś pewna, że możesz to zdanie odnieść do każdej sytuacji? Czy są motywujące do działania? Kiedy tak do siebie mówisz, masz ochotę działać? Czy są wspierające? Dzięki tym myślom czujesz się dobrze? Uspokajają cię? Czy są potwierdzone przez innych? Czy bliskie, ważne osoby potwierdzają twoje zdanie? Czy autorytet potwierdza twoje zdanie? Czy są pozytywne? Czy odnoszą się do pozytywnych aspektów twojej osoby, sytuacji? I czy są elastyczne? Czy można je zmienić w zależności od sytuacji, kontekstu? Jeśli częściej przekonania, które masz na temat diety, odchudzania swojego ciała, ciebie w tej sytuacji, są błędne, sztywne, niewspierające, negatywne, pora nad nimi popracować. Dlatego zmieniaj je. Twórz wersję alternatywną błędnego przekonania. Szukaj dowodów. Przypomnij sobie wszystkie sytuacje, kiedy przekonanie się nie potwierdziło. Nie generalizuj. Czy potwierdzisz, że przekonanie działa zawsze? Czy na pewno w każdej sytuacji jesteś beznadziejna? Postaw w tej sytuacji przyjaciółkę. Czy powiedziałabyś coś takiego bliskiej osobie? Takiego komunikatu byś użyła? To dlaczego mówisz to sobie? Czy to jest konstruktywna krytyka? Możesz czuć się i uważać, że popełniłaś błąd, ale zamiast sobie dowalać, wyciągnij wnioski na przyszłość. I pamiętaj, by działać, a nie tylko opierać się na emocjach, chociaż one oczywiście najszybciej się pojawiają. Czy te nieprzyjemne emocje, które generują przekonania, dają ci jakąś korzyść? Pomyśl, co i jak możesz ulepszyć. Praca z błędnymi czy zniekształconymi przekonaniami wymaga praktyki.
Ich pojawienie się to automatyzm, mechanizm ukształtowany przez lata doświadczeń, komunikaty odbierane od innych osób, wpływ środowiska. Dobra wiadomość jest taka, że są w naszej głowie, a więc tylko my możemy coś z nimi zrobić i rzeczywiście możemy coś z nimi zrobić. Nie zależą od innych osób, nie musimy się prosić o to, żeby ktoś coś zrobił, żeby nam się lepiej żyło. To my możemy coś zrobić. Natomiast zła wiadomość jest taka, że często bardzo trudno nam się ich pozbyć. Są wręcz obsesyjne. Ich uruchomienie sprawia, że inne bodźce zewnętrzne odbieramy i modyfikujemy tak, żeby udowodnić tezę stawianą przez nasz um- przez nasz umysł. Nawet błędną. Modyfikacja błędnych przekonań wymaga ustawicznego ćwiczenia się w ich rozpoznawaniu i obalaniu tych mitów. Warto reagować zwłaszcza na zwroty zawsze, nigdy, wszyscy, tylko ja. Zapie- zapytaj siebie, czy zawsze, czy nigdy, czy naprawdę wszyscy, czy serio tylko ty? Najczęściej okazuje się, że to generalizowanie przychodzi nam bardzo nawykowo, a często mija się z prawdą, tylko trzeba trochę refleksji. Wiesz, co jeszcze może pomóc w takiej sytuacji? Postawienie swojej przyjaciółki na twoim miejscu. Odniesienie się do osoby, na której nam zależy, sprawia, że łatwiej znaleźć argumenty, żeby podważyć nasze myśli automatyczne. Czy przypominam sobie jakiekolwiek doświadczenia, które sugerują, że ta myśl nie zawsze w stu procentach się sprawdza? Gdyby bliską osobę dręczyła taka myśl, co byś jej powiedziała? Gdyby bliska osoba wiedziała, że tak myślisz, co poradziłaby tobie? Co jej zdaniem mogłoby zasugerować, że to nie jest absolutna prawda? Czy w przeszłości miałaś jakieś myśli poprawiające ci samopoczucie? Jakie? Czy byłaś już w podobnej sytuacji? Co się wówczas stało? Czy aktualna sytuacja różni się czymś od poprzednich? Czy masz prawo generalizować? Czy poprzednie doświadczenia nauczyły cię czegoś, co mogłoby ci teraz pomóc? Czy jakieś drobiazgi zaprzeczają słuszności twoich myśli? Czy obwiniasz się za coś, na co nie miasz, nie miałaś żadnego wpływu? Czy ktoś, komu ufasz, mógłby wymyślić jakieś inne spojrzenie na tę sytuację? Wierzę, że poradzisz sobie z tymi przekonaniami. Nie będzie łatwo, doświadczamy ich magicznego wpływu na nasz umysł nieustannie. Potrzebujesz, tak jak większość z nas, czasu, cierpliwości, świadomości występowania tych przekonań i praktykowania ich modyfikowania.
Potrzebujesz otworzyć się na dokonanie zmiany. Możesz zwątpić, czasem odpuścić, ale każde doświadczenie, które nie potraktujesz jako totalną porażkę, będzie dla ciebie wspaniałą wskazówką tego, co zmienić i nad czym popracować. To potknięcie, a nie porażka. To doświadczenie ci nie definiuje. To nie twoja wina. Dzięki za dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten podcast, zapraszam do komentowania, do wyrażenia swojej opinii, ale też do oceny na iTunes, bo to zawsze jest pomocne, żeby tworzyć dalej, żeby docierać do większej liczby osób. Podziel się tym podcastem z osobami, których temat może interesować w swoim otoczeniu. Jeżeli szukasz więcej treści dotyczących psychodietetyki, zapraszam na moją stronę w w w kropka dbam o cud kropka p l. Tam również możesz zakupić e-booki, e-kursy czy zapisać się na konsultacje. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.